trzy, dwa, jeden i jedziemy.
W dzisiejszym odcinku
Skrót najważniejszych informacji tygodnia
wirtualna laska dla niewidomych.
oraz nowoczesna wypożyczalnia rowerów.
Zostańcie z nami do końca. Cześć, oglądacie siedemdziesiąty trzeci odcinek WebTalks.
WebTalks to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii.
Od czego dziś zaczniemy?
Dzisiaj zaczynamy od nowoczesnej wypożyczalni rowerów, która nazywać się będzie sobi. Generalnie to jest od Social Bicycles. Taki pewien urbanista z Nowego Jorku, który miał bardzo amerykańskie, rdzenne nazwisko, nazywa się mianowicie Ryan Rzepecki. Ciężko mi to powiedzieć po angielsku, ja myślę, żeby to brzmiało po angielsku.
Jego...
No, dawaj.
Nie chcę próbować, nie, nie, nie.
Ja też nie, ja też wolę nie próbować. Tak czy inaczej, wpadł na pomysł ten ów Ryan, że stworzy taki system wypożyczania rowerów, ale który będzie dużo bardziej przyjazny dla klientów. Mianowicie jakby kojarzył te wszystkie wypożyczalnie, gdzie pożyczasz rower, później musisz go oddać w to samo miejsce i stwierdził, że to jest mało wygodne. Wzorując się na systemie Car to go, czyli wypożyczasz auto z określonej strefy, możesz nim jeździć i później w innej strefie możesz zostawić albo w obrębie tej samej strefy, to samo zrobił z rowerami. Mianowicie macie urządzenie mobilne, na którym zainstalowana jest aplikacja sobi. Tam szukacie sobie najbliższy rower, który jest w pobliżu. Okazuje się na przykład, że jest dziesięć minut drogi od, od Was, rezerwujecie sobie ten rower, macie piętnaście minut na to, żeby go wypożyczyć. Dostajecie kod zwrotny, w którym jest PIN. Podchodzicie do roweru, który jest przyczepiony do jakiegoś tam stojaka specjalnego na rowery, wpisujecie PIN na blokadę, rower jest wasz, po prostu sobie go wypożyczacie. I dalej, ten rower możecie oddać albo w miejscu takim zbornym, w takim hubie dla tych rowerów, albo w, zostawić w którymkolwiek miejscu w strefie, w wyznaczonej strefie. To zostawienie
A właśnie, a powiedz mi, czy takich miejsc, z których można je wypożyczać, jest kilka, czy to jest...
to jest każdy stojak dla rowerów, tak naprawdę możesz zostawić to przy każdym stojaku dla rowerów.
No dobra, chodzi mi o, o, o ilość tych stojaków i tak dalej, bo na przykład w Krakowie też jest taki system, gdzie możesz sobie rowery wypożyczać.
Taki wiesz. Ale to jest, ale to jest system, tam możesz, możesz sobie rower wypożyczyć z tych stojaków ich, a tutaj możesz rower zostawić przy każdym stojaku.
Aha, okej, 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 okej.
Wiesz, przy każdym tym, tym, tym.
To działa w jakimś mieście już?
Yy, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie wiadomo do końca, ile to będzie.
To musi być jakieś miasto wyposażone w dużą liczbę stojaków, to chyba jakiś...
No w Krakowie też masz trochę tego de facto.
No, pewnie tak.
Chodzi o to, że jeżeli zostawisz nie w tym hubie, tylko gdzieś w jakimś stojaku w mieście, dopłacasz trochę do tego, wiesz? A później osoba, która weźmie ten rower i zawiezie do huba, ona jakby zgarnia tą kasę, którą ty, kasę, którą ty zostawiłeś, więc pewnie sobie doładowuje to konto.
Mhm. Dostaję punkty jakieś, czy kasy? Kasy.
Generalnie koszty jeszcze nie są ustalone. Prawdopodobnie to będzie, to będzie inne w innych miastach, w różnych miastach inaczej to będzie kosztować. Natomiast spodobał im się też pomysł na przykład miesięcznych abonamentów na wypożyczanie rowerów, czyli przez miesiąc będziecie sobie mogli korzystać na przykład godzinę dziennie z roweru. Jeżeli ta godzina, przekroczycie tą godzinę dziennie, będziecie musieli zapłacić według tam jakiejś określonej stawki.
Hmm?
Tak czy inaczej, ja myślę, że
To jest jakoś opatentowane? Nie wiesz?
wiesz co, być może ta sama blokada, wiesz, na ten, na, na rower, do tego, no bo wiesz, ja sobie tak pomyślałem, pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, u nas to nie przejdzie.
Bo to jest... No tak, u nas...
U nas to nie przejdzie, nie wiem, tak mi się wydaje, chociaż ta blokada jest dosyć masywna, jest taki jeden, wąskie gardło, to jest taki jeden drut, który się tam wpycha.
Znaczy nie, wiesz co?
Ja myślę, że wprawni e, wypożyczacze rowerów <laughs> są w stanie ten drut e, ubez, ubezwłasnowolnić czy obezwładnić w kilka minut, no.
Pożyczacze rowerów o ciemnej karnacji. No to, <laughs> natomiast...
Jesteś rasistą.
Natomiast nie, absolutnie. Po prostu wiesz.
W sensie opaleni, tak? Byli na wakacjach, teraz sobie chcą na rowerze pojeździć.
<laughs> Dokładnie, rowery pożycza się najczęściej gdzieś z jakiejś plaży i tak dalej, gdzie łatwo słońce łapie.
Ja rozumiem. Tak, właśnie tam. Aha, okej.
No.
No, tak to wygląda, tak czy inaczej. Ciekawa sprawa, rowery na tej swojej blokadzie mają G P S-a wmontowanego też, więc wiesz, on...
Mhm. Czyli blokadę też można zlokalizować, tak?
Możesz blokadę zlokalizować i oni też chcą zrobić coś takiego, że ta blokada będzie wbudowana w rower.
<laughs>
Jest, mają nowy już jakby prototyp zaprojektowany roweru, znaczy prototypu nie mają, mają projekt, na którym ta blokada jest wmontowana, wiesz, w tylną część, nie wiem, jak to się, wachlarza, bagażnika i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czyli nie zdejmuje się jej.
Tylną część roweru.
Tak, właśnie w tylną część roweru. I tyle, jeżeli chodzi o, o rower. Ja myślę, że to jest dosyć ciekawy pomysł. Yy, tylko właśnie, jestem strasznie ciekaw, czy to by u nas przeszło. Na ile ta blokada jest wytrzymała i na korozję i inne takie różne rzeczy, które się zdarzają dosyć często u nas.
A jak jest w tej chwili, ty, jak na przykład pożyczasz rower w takim tradycyjnym systemie, jak na przykład działa, no, wróćmy do Krakowa, prawda?
Mhm.
To dajesz coś w zastaw? Nie wiem, bo nigdy nie korzystałem. Czy jakiś, do, nie wiem, musisz zostawić swoje namiary, skanujesz swój dowód osobisty, coś.
Ym, nie, chyba zostawiasz po prostu dowód.
Tylko gdzie go zostawiasz?
I, i płacisz, no nie?
Jak wypożyczasz go, ale jak go wypożyczasz przy takim automacie?
Czy nie płacisz? A przy automacie pewnie nie. Nie wiem, czy przy tym automacie takim jak są w Krakowie nie musisz zarezerwować też roweru wcześniej, wiesz?
Aha, okej.
Nie musisz mieć potwierdzonego konta czy coś takiego.
Być może. Być może.
Powiem szczerze, że też z tego nie korzystałem. Jeżeli korzystaliście, dajcie znać, jak to działa na przykład w Krakowie czy w innych miastach Polski i, i co myślicie w ogóle o tym sobi pożyczyć.
I czy jest ciężko taki rower pożyczyć na dłużej?
Na dłużej niż, niż chwila.
Przejdziemy teraz do drugiego tematu, którym jest wirtualna laska dla niewidomych.
O proszę.
Niech Was nie zmyli zupełnie tytuł. Chodzi nam o normalną laskę, która ma w zamiarze pomóc <laughs> osobom niewidomym.
Taka miła pani, tak?
Jakkolwiek to brzmi, nie.
Która będzie przeprowadzać...
Nie, to nie będzie miła pani. To będzie małe urządzenie, które mieści się w dłoni i ono służy za taką właśnie białą laskę, którą, którą osoby niewidome badają teren. Ta laska została zaprezentowana w Jerozolimie pod koniec czerwca na specjalnej konferencji. I teraz jak działa to urządzenie? Ono wysyła w promieniu dziesięciu metrów specjalną wiązkę, która później odbijając się od przedmiotów wraca do tego urządzenia. I następnie osoba, która trzyma to urządzenie w dłoni, Czuje po prostu wibracje o różnym natężeniu, czyli jeśli taki nietoperz, dokładnie, który, który wysyła sygnał, odbiera go i jeśli, jeśli jesteśmy naprawdę blisko od danego przedmiotu, czy na przykład ściany, no to wtedy ta, ta wibracja jest już naprawdę mocna i, i, i jakby...
Taki nietoperz trochę. Mhm. Czyli w zależności od tego, jak daleko jest ten obiekt, wibracja jest słabsza albo fajna.
Tak, to jest, to jest intensywność wibracji jest zróżnicowana i to jest o tyle fajne.
Ale wiesz, ciekaw jestem, czy na przykład y, za pomocą tego urządzenia można by było w stanie stwierdzić, gdzie się kończy krawężnik, no nie?
Tak.
Bo widziałem, że wiesz, że często zdarza się coś takiego, że po prostu niewidomi...
Znaczy krawężnik, inaczej, jesteś, jesteś w stanie powiedzmy w jakimś zamkniętym pomieszczeniu e, powiedzmy sczytać ten obraz na podstawie tego urządzenia, czyli tam powiedzmy wyobrazić sobie, gdzie, gdzie jakie bryły e, się znajdują.
Mhm. Ale... Mhm.
Natomiast konkretny, tak niewielka rzecz jak na przykład krawężnik, która nie ma aż takiej e, wypukłości, to może być problem.
No właśnie, to już może być problem, nie?
Natomiast no okej, tutaj, tu, tu, tutaj okej, jeśli, jeśli mamy, jeśli mamy faktycznie płaską powierzchnię, to, to możemy z tego korzystać.
To jest przydatne po to, żeby, wiesz, iść, iść wzdłuż na przykład
Tutaj jest, Marcin odkrył, odkrył duży minus tego, tego <laughs> buga tego urządzenia.
baga.
Natomiast oprócz takich y, oczywistych plusów jest jeden bardzo fajny, mianowicie wykryto podczas badań, że osoby niewidome, które korzystają z tego urządzenia, e, w ich mózgu pracuje część odpowiedzialna za postrzeganie obrazu.
Mhm.
Czyli osoby na przykład, które nigdy nie widziały, od urodzenia są niewidome, są w stanie dzięki takiemu zastosowaniu, takie, wyobrazić sobie tak i, i, i powiedzmy nauczyć się pewnych kształtów, pewnych przedmiotów, bo w przypadku jak na przykład, nie wiem, osoba niewidoma idzie z laską, prawda, to ona musi dojść do danego przedmiotu i dopiero go dotknąć, żeby, żeby, żeby zbadać jego jakby strukturę, jego kształt.
Wyobrazić sobie tak jakby. Mhm. Mhm.
Tutaj nie potrzeba tego. Ponoć nie, nie, nie testowałem tego, natomiast zobaczycie to pewnie na filmie, jak, jak to działa, jak to działa w praktyce. Ponoć osoby, które z tego dłużej korzystały, były w stanie sobie wyobrazić kształty i, i uczyć się tych kształtów.
I wiadomo, ile to będzie kosztować, kiedy wejdzie na rynek i tak dalej?
To ma kosztować około stu dolarów, natomiast, natomiast w tej chwili, w tej chwili, tak, w tej chwili e, twórcy szukają inwestora, szukają finansowania, żeby wprowadzić do masowej produkcji.
To całkiem niedużo w sumie. Mhm.
E, bateria pozwala na pracę do dwunastu, do, do dwunastu godzin, to jest taki jeszcze, jeszcze szczegół. E, jest to już technologia opatentowana.
Aha, okej, bardzo ciekawe.
No i to tyle. Posłuchajcie, co jeszcze ciekawego zdarzyło się w tym tygodniu.
WordPress przekroczył magiczną barierę pięćdziesięciu milionów zarejestrowanych blogów na swoim serwerze. Aż dwieście siedemdziesiąt osiem milionów internautów miesięcznie generuje dwa i pół miliarda odsłon, publikując pięćset tysięcy postów dziennie.
Kolejny serwis Google zmienia interfejs. YouTube testuje nowy layout o nazwie Cosmic Panda, który każdy może samodzielnie aktywować. Zmianie uległy między innymi kolor tła oraz wygląd komentarzy i odtwarzacza wideo.
Po raz pierwszy w historii sprzedaż czytnika Nook wyprzedziła sprzedaż Kindle. Mimo że Amazon oferuje czarno-białego Kindle w coraz to niższych cenach, to jednak siedmiocalowy Nook z funkcjami przypominającymi tablet sprzedaje się najlepiej na rynku.
Steve Ballmer ogłosił najnowsze wyniki sprzedaży systemu Windows siedem. W ciągu niecałych dwóch lat od premiery koncern z Redmond sprzedał ponad czterysta milionów licencji na ten system, co oznacza, że jest najlepiej sprzedającym się systemem w historii.
I to już tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się w przyszłym tygodniu.
Pamiętajcie, że przez cały tydzień jesteśmy dla Was na Facebooku, facebook kropka com przez WebTalks, a na ekranie jesteśmy z Wami do końca lipca.
Do zobaczenia.
See you za tydzień. A chciałem? Wytrzymałem nawet, dwie sekundy wytrzymałem.
Ja się nie przestałeś. Owa laska została zaprezentowana w połowie czerwca, w drugiej połowie czerwca na, <laughs> na konferencji w Jerozolimie. <laughs> Gdzie? W Jerozolimie.
Daj, daj, daj sobie siana z tą konferencją w Jerozolimie, bo i tak tego nie powiesz.
Może zaczniemy od twojego tematu. Nagramy pierwszy, będziemy mieć połowę. O, dobra.
Możemy, dobra.
Przejdziemy teraz do drugiego tematu. <laughs> Kurwa mać.
No dobra.
Nie, nie przejdziemy do tego tematu. Stworzył urządzenie, które wysyła wiązkę, wiązkę, wiązkę.
Lasera? Światła?
Dobra, wrócimy do tego za chwilę. Jak ono działa? Urządzenie wysyła wiązkę na dany przedmiot, czy, czy przed siebie w promieniu dziesięciu metrów, w zależności...
Wiązka czego? Sorry, nie mogłem się powstrzymać.
Jeśli chodzi o takie oczywiste plusy w porównaniu z taką tradycyjną laską, to <laughs> Kurwa. Siebie wiązkę w promieniu dziesięciu metrów, czyli jest dziesięciokrotnie...
Nie patrz się na mnie. Co chcesz, żebym cię zapytał o tą wiązkę? O to ci, o to ci chodzi?
Nie!
O to ci chodzi?
Nie. W promieniu dziesięciu metrów, czyli w porównaniu do takiej tradycyjnej, powiedzmy, laski, która ma powiedzmy około metra <laughs> długo. To może poglądamy sobie Ekstraklasę, Wisła, Le- Śląsk.